Mm. Mm. <laughs> Naprawdę jest obłędnie pyszne. Dzień dobry, posmakuj. Z tej strony Paweł Dobrzański z kanału Posmakuj Polski i dzisiaj przygotuję dla Ciebie obłędnie pyszny deser na Świętego Walentego. Zostań ze mną do końca i oglądaj. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał. Moi drodzy, moi kochani, kolejny przepis na Dzień Świętego Walentego, tym razem słodkość. Kto nie uwielbia fajnego, słodkiego, miłego, przyjemnego deseru? Każdy chyba kocha. I tutaj postanowiłem użyć kilka składników e, takich afrodyzjakalnych, gorzką czekoladę, miód, cynamon, truskawki, chałkę. Chałka przygotowana przez panią Jolę. Znacie panią Jolę z mojego kanału. Zaczynam. Zaczynam od e, chałki. Gruby plaster chałki, który opanieruję w rozkłóconym jajku. Możecie wykorzystać swoje też dostępne pieczywo, jakie macie w domu. To też może być taka chałka czerstwa, która poleży, postoi kilka dni, czy pieczywo, które ma kilka dni. Ja mam akurat dzisiaj świeże. Masło klarowane dodaję na patelnię, która jest rozgrzana. W jajku mam już plaster chałki. Ona już jest lekko słodka, więc też uważajcie na to, żeby nie przesadzić z ilością cukru. W międzyczasie ubiję śmietanę, trzydzieści sześć procent. Dodam trochę miodu i wymieszam z serem mascarpone, z cynamonem, z cukrem waniliowym. Do tego jeszcze będą świeże owoce, w tym przypadku oczywiście truskawki. Zwróćcie też uwagę, żeby to masło nie było jakoś bardzo mocno nagrzane. Niech to będzie taki średni płomień, średnia moc po to, żeby się spokojnie mogła nasza grzanka smażyć. Za pomocą trzepaczki rózgowej ubijam e, śmietanę. Oczywiście macie mikser, możecie spokojnie w mikserze ją ubić. Jednym okiem podglądam na grzankę, jak ona się smaży. Śmietanę mam ubitą i teraz do miski z mascarpone dodam dwie trzy łyżki ubitej śmietany, rozetrę, żeby nie było grudek w mascarpone, a potem dodam resztę, doprawię miodem, e, doprawię cynamonem. Dodaję troszkę cukru waniliowego. To jest cukier, w którym odpoczywała, że tak powiem, wanilia. Nigdy nie dajecie ciężkiej masy na przykład do ubitej śmietany albo do ubitych białek. Zawsze dajecie na odwrót. Czyli powolutku całość dokładnie ściągacie i dajecie już do masy. Po to, żeby rozetrzeć masę, bo jak dalibyśmy całą masę, to musielibyśmy długo, długo mieszać, żeby rozbić tą strukturę i żeby nie było grudek mascarpone w tej masie. Teraz do masy dodaję troszkę miodu. Pamiętajcie, że nie za dużo, bo chałka też jest słodka. I dodaję teraz troszeczkę cynamonu, który też, podkreślam, jest afrodyzjakiem. Wystarczy w zupełności. Wszystko razem delikatnie mieszamy, tylko Zagarniamy to do góry, dobra? Żeby to nie było tak, że całą tą masę będziemy uderzać i rozbijać, bo wtedy stracimy puszystość. Delikatnie w kilku ruchach. Mm, jak można się oprzeć, żeby nie spróbować takiego kremu? Mm, bita śmietana, mascarpone, cynamon, miód. Pycha. Mamy już krem. I tak naprawdę ten deser jest bardzo łatwy i prosty w przygotowaniu. Mamy tosta, mamy krem, mamy świeże owoce, na górę czekolada. Zaczynam już podawać i serwować. Tościk ląduje na środku talerza. Zwróćcie też uwagę, żeby ten tost trochę odpoczął, żeby on nie był bardzo gorący, bo jak dacie na bardzo gorący, to ten krem, on może Wam delikatnie popłynąć. Ale wtedy też nic się strasznego nie stanie, bo on też da smak, aromat i taką dodatkową wilgoć. Dodaję truskawki. Do tego gorzka czekolada, kakao i cukier puder. I kochani, upragniona chwila testu deseru walentynkowego. Naprawdę cudownie pachnie czekolada, cynamon już to czuję, masło klarowane, a do tego mięta, truskawki. Mm. Mm. I ta piekielnie smaczna tłustość śmietany. Cynamon, truskawki, mięta, czekolada. Obłędne, obłędne. Zróbcie w domu. Kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak wyszedł Wam ten deser. Nie zapomnijcie o subie i o lajku oczywiście. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!